Do you want a new version of me just because? When you're deep in daydreams, where nothing's forbidden, am I enough? If you could change, add or take from, what would it be? Would you tell me? I was sitting here on this chair and pretended I don't care. Ribs torn by worry. Is this where the end is? Is this where the end is? Stars fall apart. The ocean don't bend. The water's getting in. I'm slowly sinking. Salt water. I'm slowly sinking in salt water. For a moment, my lip gave in and my tongue took a wrong turn. My bad, I'm trying to unlearn. Oh, please believe in the essence. My intention, your lesson. Oh.
Rage, so torn from worry. Is this where the end is? Is this where the end is? Stars are fall apart where the ocean don't bend. Now the water's getting in. Whoa, I'm slowly sinking. Whoa, salt water. Yeah, I'm slowly dying. Salt water. Yeah. I'm slowly sinking. Whoa, salt water. There's no getting out, there's no getting out, no, there's no getting out, there's no getting out, no, there's no getting out, there's no getting out. I'm trying to unlearn. I'm trying to unlearn.
Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku Smaków Życia. Witamy się z naszą Blue, która właśnie wyszła z posterunku policji, jak pewnie widzieliście na cutscence, która była przed chwilą. No jak widzicie, nie ma zbyt zadowolonej miny, ale myślę, że trudno jej się dziwić. Zobaczymy, jak to wszystko dalej się potoczy. Jest też smutna, jak widzicie. Dodałam jej tutaj ten nastrójnik. No, jakoś musi sobie radzić. A na razie myślę, że pójdzie do cukierni, no bo musi jakoś jednak starać się, tutaj ma nawet upieczonych trochę rzeczy, musi jednak jakoś starać się zarabiać na życie. Na początku tego filmu chciałabym jeszcze Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje. To dzięki Wam udało mi się osiągnąć coś, czego się nie spodziewałam nigdy, kiedy zaczynałam nagrywać. Nigdy nie przypuszczałam, że kiedykolwiek będę miała 500 subskrypcji, a jednak tak się stało. Dziękuję Wam z całego serca. Mam nadzieję, że dalej będziecie ze mną i będzie Wam sprawiało przyjemność oglądanie filmów, które dla Was nagrywam, bo ja przy tym bawię się świetnie. Jeśli chodzi o serię, to chciałam jeszcze raz przypomnieć, że z żadnej z moich serii prowadzonych nie rezygnuję. Niestety miałam awarię komputera, przez to straciłam bardzo dużo modów i każdą serię w zasadzie muszę uzupełniać, jeśli chodzi o simy, jeśli chodzi o budynki. Dlatego w niektórych seriach jest przerwa, ale one będą sukcesywnie wracać. Jedyna seria, której na razie nie mam możliwości kontynuować i szczerze mówiąc nie wiem, jak mogłabym to zrobić, to jest seria z Wiejskiej Sielanki, Powrót do Henford, ponieważ tutaj save w ogóle mi się nie otwiera. Więc na razie próbuję go odzyskać. Zobaczymy, czy to się kiedyś uda. Może jakiś sposób znajdę. Dobrze, a my przechodzimy do rozgrywki. O, czy tu są same... A nie, to światła jakieś. To światła są tu umieszczone. No ktoś świetnie to zrobił. Przechodzimy do rozgrywki i będziemy wybierać się z naszą Blue do cukierni. O, zobaczcie, tutaj też widzicie, ta mapka też jest zmieniona. Del Sol Valley. Fajnie to wygląda. A my wracamy do San Myshuno. Tutaj mapka jest normalna. I idziemy do cukierni. Idziemy sami. Sly jest w szkole, więc idziemy sami. Dobrze, i jesteśmy już w cukierni z naszą Blue. Od razu poczuła się trochę lepiej, bo jednak jest to coś, co kocha. Chodź, kochana, wejdziemy tutaj, wejdź do środka. Wyjmiemy to, co tu przyniosłaś. Zaraz zobaczymy, co ty tu masz. Co tu mamy? Tu mamy od razu na sprzedaż. Tu mamy od razu na sprzedaż. Tu mamy takie piękne, zobaczcie, ciasteczka. Przecudne moim zdaniem. Ciasto francuskie z malinami. Dobra. Na sprzedaż. I babeczki. Na sprzedaż. I jeszcze batony krówkowe. Też na sprzedaż. Dobra.
Przebrałaś się w ten strój, ale nałożymy ci inny. Garderoba, zmień strój. Jest ten z fartuszkiem. Długo dzisiaj w piekarni nie będziemy, ale może cokolwiek uda nam się sprzedać. Otwórz, kochana. Tak wiem, nie czujesz się najlepiej. Otwarte, dobra. Poczekamy na klientów. Miejmy nadzieję, że zaraz ktoś przyjdzie. A na razie idzie nasza Rashida. Dobra.
Ah.
Co ty tu możesz jej zrobić? Przydziel, zarządzaj. Możesz awansować, zaprojektować strój. Zapytaj, jak się jej pracuje, wykorzystaj ten czas. Nie wiem, gdzie jest ta opcja ze szkoleniami. Chciałabym wysyłać pracownika na szkolenia. Dobra. I bardzo cię proszę, sklep. Odpowiadaj na pytania. Czemu nie miałaś? Powitaj klienta. Dobra. A zaraz przydzielimy jeszcze Rashidzie zadania. Tam to było. Przydziel zadania. Odpowiadaj na pytania klientów. Dobra.
Yakula Brugi. Zanko.
A my też się będziemy tu zapytaj o zakres cenowy. Dobrze. Co tu jeszcze dalej? Sklep. Rozmawiaj o preferencjach zakupowych. Powitaj klienta.
Oh, Zappelnorf.
Tutaj też mogłabyś powitaj klienta.
Ah, Pelifa.
Blueberry i Jessie chyba się polubią. To jest Jessie? Nie. To nie. Kto jest Jessie? To jest Jessie, seniorka. Dobrze. Sklep. Zapytaj o zakres cenowy. Ale musisz się skupić, kochana, na kimś, bo inaczej to się nic nie uda. Chyba ten pan miał dużo.
Quazaru, Jongi.
Odpowiadaj na pytania. I tutaj też możesz. Rozmawiaj o preferencjach. Zapytaj o zakres cenowy. O, pan też już ma dużo. Sugeruj opcje. Dobrze. Podsuń informacje.
Nibu Durip Mulamar, Lexana Skipar, Siwagwa Penarb, Fiziquabe.
Dobrze. Ubij targu, bo jesteś pewna siebie. Dobrze. I co tu jeszcze możesz? Odpowiadaj na pytania. Entuzjazmuj się sklepem. Zapytaj o zakres. O, masz bardzo dobrą reputację, to super. Bardzo się cieszę. I zaraz jeszcze, już coraz mniej nam brakuje.
O preferencjach zakupowych. Dobra. I jeszcze odpowiadaj na pytania. Co wy się już przyjaźnicie? Czemu ty się z nim przytulasz, kochana? Bardzo jesteś otwarta na klienta, widzę. Sugeruj opcję. Podsuń informację. Bardzo się przyjaźnicie, no świetnie. Czy on już wreszcie coś będzie kupował? Tak. Chyba jest zdecydowany. To chodź, Rashida, przydziel zadania, podlicz klientów. Podlicz klientów, a ty, kochana, chodź tutaj. Sugeruj opcję. Odpowiadaj na pytania. Aha, musisz poczekać, najpierw idź do Rashidy, bo ona... No i Rashida, podliczysz pana? Chyba nie bardzo. Podlicz klienta. 192, no dobra. I tutaj jeszcze z panią. Odpowiadaj na pytania. A ty, Rashida, coś... Odpowiadaj na pytania klientów. No. Dobrze się spędza czas, no bardzo się cieszę. Dobra, sklep. Zapytaj o zakres cenowy. Ubij targu. Chyba nie na tą simeczkę trafiłam. A nie, no dobrze, podsuń informację. Proszę, Blue. Która to jest? Musimy pilnować godziny. Czy nam się uda coś jeszcze sprzedać? Miejmy nadzieję. O, ten też coś kupi. Gdzie on jest? Tu, dobra. Zaraz zobaczymy. Zagadywacz. Szwendaczka. Ach, to różne są typy. Za 216, no dobra. Szwendaczka, klientka, rozumiem. Na to nie zwróciłam wcześniej uwagi. Chodź, Blue. Czyli z tą panią warto rozmawiać. Trzeba na to też patrzeć. Zapytaj o zakres cenowy. Ej, no nie tu. Masz podliczyć tego klienta. No. Dobra. I zaraz zobaczymy, co kupił. <gasps> Za 650. Suflet czekoladowy. Mhm. A jakbyśmy chcieli to uzupełnić za 325. No nie. Ktoś tu jeszcze był. Klientka. O. A czemu tu nie mamy sklepu?
A w przyjaznych? Nie. Bo ona jest chyba gwiazdą. Szwendaczka, szwendaczka. Ty jesteś zagadywaczką. No ty klientką, ale my u ciebie nie mamy sklepu. Szwendaczka, a pan zagadywacz i zagadywaczka, czyli to jest tylko klientka. Dobra. To bardzo proszę, tutaj z nią rozmawiaj.
Oh, Yibs.
Zapytaj o zakres cenowy.
Exenoy Zon.
Ubij targu. Odpowiadaj na pytania. Dobra, sklep. Sugeruj opcje.
Parsagop Rabe.
Podsuń informacje. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej. Rozmawiaj o preferencjach zakupowych. Pięknie, już naprawdę blisko. Odpowiadaj na pytania. Cóż za wybór. Dobrze, świetnie. Podlicz klienta.
Bread Sminchi.
Idź, kochana, podliczaj.
Out of that.
I zaraz zobaczymy. Za 164. No dobra. To chciałabym, żebyś jeszcze tutaj zarządzanie wzięła. No pochwal ją. Rozmawiała z tymi klientami. Dobra. Zamykamy. O proszę. No i dzisiaj już 982 zysk. Czyli coś nam się udało i mamy 665 punktów. Zaraz zobaczymy, na co nas stać. Szybsze podliczanie. To już mamy. Szybsze użytkowanie. Niepożądana nadwyżka. Koszt będzie obniżony. Ta kasa. Nie, no tego nie chcemy. Będziemy zbierać tutaj, o, 1000 nazbieramy. Tak. Dobra. To pozamykaj to. Wszyscy sobie poszli, choć Blue jeszcze to wyczyścisz. Czy to też trzeba wyczyścić? Tak. Nicole, wybierzemy się na festiwal humoru. No nie mam w ogóle nastroju, Nicole, na festiwal humoru. Jakby to powiedzieć. Wyczyść to, kochana, wyczyść to. I będziesz wracała do domu. Widzę się z wami już w mieszkaniu, Blue. Dobrze, kochani, wróciliśmy do mieszkania. Chodź, kochany, ty też widzę, jesteś smutny. Podejdź tu. Zostaw ten komputer. Nie ma się co dziwić, biedny Sly. Czy ty kojące przytulenie? Idź zrób tak, zaraz coś zjesz. Wiem. Zrób kojące przytulenie, a ty, Sly, też przytulisz ciocię. Chodź, podejdź tu. Aha, coś wycierasz, dobra. Czyżby któryś piesek był chory? Mam nadzieję, że nie. I czy możesz ty, Sly, to nie. Czy ty, Blue, możesz Przyjazne. Zachęć do postarania się o potomstwo. Dobrze, a ty, Sly, chodź. Zapytaj, czy możesz sprawdzić, jak dziecko kopie. I bardzo proszę.
Krifoba. Oh.
O, włożyłeś ręce w brzuch. No, obejmij czule.
Yakalau Dimba.
O tak, super. Dobra. Chodź, Blue, zrobisz, bo ty zaraz musisz wyjść jeszcze na spotkanie. Więc chodź, przygotujesz coś na szybko. Posiłki. Coś szybciutkiego. Smażony kurczak idź zrób. A ty, Sly, w tym czasie chodź, siądziesz i będziesz odrabiał lekcję. Przygotowuj, Blue. Dobra. No. A jeszcze musi się upiec. Miało być szybkie. Dobrze. Chodź, zabieramy to tu. I chodź, usiądziesz. Sly, dokończysz lekcję później, też chodź usiądziesz. Dobra. I bardzo proszę, kochany. Weź porcję i ty, Blue, też weź porcję. Ale Sly, gdzie idziesz? No nie chcę, żebyś tam szedł. O, tu sobie usiądź. No. Dobra, wracasz. Usiądź sobie. Narzekaj na problemy. Dokładnie.
Oh.
Powiedz, jak się martwisz tym wszystkim. To tu jeszcze mógłbyś wziąć. No, porozmawiaj o szkole.
Befite Shamagra.
Dobra. A ty, Blue, co tu możesz jeszcze?
Lumina Azim. Bomzoid Dimpish.
Ogłoś ciążę. No raczej już jest ogłoszona, kochana.
Floopy.
O, mogłabyś tam...
Oh. Orha.
Wiem.
Hakoin Limla? Kibaya.
Mogłabyś tu, kochana, okazać mu podziw.
Kayun. Gaba, Gaba, Pomeray Guas.
Dobra.
Lebo.
Ja za was schowam to do lodówki.
Bonji.
Ty, Sly, jak zjesz, bardzo proszę, wyrzucisz zepsute jedzenie i dokończysz pracę domową.
Gusham. Triple Pennet.
A ja, kochani, będę kończyć już ten odcinek. Był on troszkę krótszy, jeśli chodzi o rozgrywkę, ale no mamy teraz ważne rzeczy fabularne. Dlatego też zapraszam Was na kolejną cutscenkę, no, w której kolejne rzeczy niestety będą się działy. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!